Witam bardzo serdecznie w kolejnej części kursu do poziomu rozszerzonego. W tej części nauczymy się obliczać pochodne. Liczenie pochodnych bardzo przydaje się w różnych zadaniach, w których musimy przeanalizować wykres funkcji, zbadać jego monotoniczność, znaleźć ekstrema lokalne, czy też rozwiązać zadania optymalizacyjne. Żeby sprawnie liczyć pochodne, to trzeba znać te wzory, które są podane w tabelce, ona jest dana w tablicach maturalnych, i znać te własności liczenia pochodnych sumy, różnicy, iloczynu i ilorazu funkcji. Liczenie pochodnej złożenia funkcji nie jest aktualnie wymagane na poziomie rozszerzonym, więc w tym odcinku tym się nie będziemy zajmowali. Podobnie nie będziemy się zajmowali pochodnymi z funkcji trygonometrycznych, bo one także na chwilę obecną nie są wymagane na maturze na poziomie rozszerzonym. Musimy przede wszystkim umieć liczyć pochodne wyrażeń potęgowych, czyli takich wyrażeń a razy x do n. I pochodna z takiego wyrażenia, z takiej funkcji, to jest po prostu współczynnik liczbowy a razy i ten wykładnik, który stoi tutaj w potędze x, spada przed x, czyli mamy a razy n, n to też jest liczba, razy teraz x w potędze o jeden mniejszej, czyli w potędze n minus pierwszej. No przykładowo, gdybyśmy mieli wyrażenie trzy x do piątej, to pochodna takiego wyrażenia to jest współczynnik liczbowy trzy razy ta potęga pięć razy x w potędze o jeden mniejszej, czyli w potędze czwartej. Krótko możemy zapisać, że to jest piętnaście x do czwartej. Tak samo jeżeli mamy x w potędze pierwszej, czyli po prostu x. Chcemy policzyć pochodną z samego x, to możemy to sobie wyobrazić tak, jakby to był x w potędze pierwszej, czyli jedynka spada przed x, x zostaje w potędze o jeden mniejszej, jeden minus jeden to zero, x do zera to jest jeden, czyli tu mamy tak naprawdę jeden razy jeden, czyli jeden. Zatem pochodna z samego x to jest jeden. Pochodna z funkcji stałej to jest zero. Mamy to zapisane tutaj w tabelce naszych pochodnych. Jeżeli f od x to jest jakaś funkcja stała, jakaś liczba, no to pochodna z tej funkcji to jest zero. Pochodna z funkcji liniowej to jest pochodna z tego wyrażenia, to jest samo a, i pochodna z b to już jest zero, więc to jest tutaj nie napisane. No i tak dalej. Dla wszystkich wyrażeń potęgowych tego typu stosujemy ten wzór i to jest najważniejsza rzecz, jaką musimy umieć. No i oczywiście stosować też te własności liczenia pochodnych, które są w tej tabelce i za chwilę to przećwiczymy. Na konkretnych przykładach. Przykład drugi. Pochodna z funkcji trzy x plus pięć to będzie pochodna z trzy x to po prostu trzy. Współczynnik przed x, tak jak sobie mówiliśmy tutaj. Pochodna z samego x to jeden, czyli mamy trzy razy pochodna z x, czyli trzy razy jeden to trzy, plus pochodna z piątki to jest zero, czyli ta pochodna po prostu jest równa trzy.
Pochodna z wyrażenia siedem razy x kwadrat jest równa siedem razy dwójka spada przed x i x zostaje w potędze o jeden mniejszej, dwa minus jeden to jeden, czyli to jest po prostu czternaście x. Tu mamy bardziej złożony przykład. Żeby obliczyć pochodną z takiej sumy i różnicy kilku jednomianów, no to oczywiście stosujemy tę własność, że pochodna sumy to suma pochodnych, czy też różnica funkcji i z tego pochodna to jest różnica pochodnych. Tak samo tutaj. Możemy policzyć oddzielnie pochodną z tego, to będzie siedem x w potędze o jeden mniejszej, czyli szóstej, plus dalej. Pochodna z tego, piątka spada przed x, czyli mamy trzy razy pięć x w potędze czwartej. Jeżeli mamy wprawę, to od razu możemy wykonywać takie mnożenie. trzy razy pięć, że to jest piętnaście, żeby przyspieszać rachunki. Dalej minus dwa x, pochodna z tego to będzie po prostu minus dwa i pochodna z siedemnastu to zero, więc tu już nie musimy nic pisać. Tak samo wygląda sytuacja, jeżeli mamy brzydkie wykładniki w tych naszych wyrażeniach potęgowych. Tak samo postępujemy. Liczymy pochodną z takiego wyrażenia na tej samej zasadzie, że wykładnik spada przed x, czyli mamy zero przecinek siedemdziesiąt pięć przed x, a x w potędze o jeden mniejszej. trzy czwarte minus jeden to minus jedna czwarta, to zapiszę minus zero przecinek dwadzieścia pięć plus dalej pochodna z tego wyrażenia to będzie trzy razy pochodna z x do minus pięciu szóstych. Minus pięć szóstych spada przed x, czyli piszę minus pięć szóstych, a x zostaje w potędze o jeden mniejszej, czyli minus pięć szóstych, napiszę powoli, żeby się nie pomylić, minus jeden to się równa. No i zapiszę tą całą, ten cały mój wynik, upraszczając odpowiednie współczynniki liczbowe. zero przecinek siedemdziesiąt pięć, może krócej zapiszę, że to jest trzy czwarte, x w potędze minus jedna czwarta, ale tak też było dobrze, nie ma znaczenia. Ja zapisałem tak, bo po prostu mniej pisania było. Plus, no i tu możemy oczywiście skrócić, tu jeden, tu dwa, czyli będziemy mieli, a nie plus, tylko od razu zapiszę minus, bo plus z minusem daje minus, czyli minus pięć drugich, a x w potędze minus pięć minus sześć szóstych to będzie minus jedenaście szóstych. No i tak wygląda pochodna z funkcji danej takim wzorem. Teraz obliczymy pochodną wyrażenia postaci a przez x. Mamy wzór na to podany w tabelce, w naszych tablicach maturalnych. Jeżeli mamy funkcję f od x równa się a przez x, to pochodna z tego to minus a przez x kwadrat. No i oczywiście moglibyśmy to tutaj zastosować i napisać, że to jest minus sześć przez x kwadrat, ale możemy również postąpić inaczej. Możemy wykorzystać to, że umiemy liczyć pochodną z takiego wyrażenia potęgowego i zamienić sobie to wyrażenie w następujący sposób. Jeszcze raz napiszę, że sześć przez x pochodna z tego to się równa.
Wyrażenie sześć przez x zapiszę jako sześć razy jeden przez x, to się dalej równa sześć razy, a jeden przez x to jest inaczej x w potędze minus pierwszej. No i mogę policzyć z takiego pochodną z takiego wyrażenia na takiej samej zasadzie, jak liczyliśmy we wszystkich poprzednich przykładach. Czyli to się równa sześć razy wykładnik x spada przed x, czyli tu mamy minus jeden razy, a x jest w potędze o jeden mniejszej, czyli minus jeden minus jeden to się równa minus sześć x w potędze minus drugiej. No i to jest dokładnie ten sam wynik co tutaj, ponieważ to się dalej równa, możemy zapisać, że to jest minus sześć razy x do minus drugiej, to jest inaczej jeden przez x kwadrat, no i to się równa minus sześć dzielone na x kwadrat. Czyli doszliśmy do tego samego wyniku, tylko taką, można powiedzieć, troszkę dłuższą drogą, zamieniając ułamek na wyrażenie potęgowe i licząc potem już z niego pochodną według znanego wzoru. No i o tyle, o ile ten wzór, który mamy w tabelce maturalnej, przydaje się w takich prostszych przykładach, o tyle jakbyśmy dostali coś takiego trudniejszego, no to już z tym sobie poradzimy właśnie tą, tym drugim sposobem, który tu pokazałem. Czyli zamieniamy to wyrażenie na wyrażenie potęgowe. To będzie minus trzy razy x w potędze minus piątej, no i z tego liczymy pochodną, czyli to będzie minus trzy razy minus pięć razy x w potędze o jeden mniejszej, czyli w potędze minus szóstej. To się równa minus trzy razy minus pięć, to jest plus piętnaście, a x zostaje w potędze minus szóstej. Jeżeli chcemy, to oczywiście możemy to zapisać, że to jest piętnaście dzielone na x w potędze szóstej. No to lećmy dalej. Teraz mamy taki przykład z pierwiastkiem. No i na pochodną pierwiastka też mamy wzór w tabelce naszej. F od x równa się pierwiastek z x i pochodna z takiej funkcji to jeden przez dwa pierwiastki z x. W związku z tym tutaj moglibyśmy napisać, że ta pochodna jest równa trzy razy pochodna z pierwiastka z x, czyli jeden przez dwa pierwiastki z x, czyli to się równa trzy przez dwa pierwiastki z x. Ale możemy postąpić tak jak we wszystkich poprzednich przykładach. Alternatywnie trzy pierwiastki z x, pochodna z tego to się równa pochodna z wyrażenia trzy razy x w potędze jedna druga. Zamieniamy pierwiastek na potęgę i teraz już liczymy pochodną jak z wyrażenia potęgowego, czyli trzy razy wykładnik spada przed x jedna druga, no i x zostaje w potędze o jeden mniejszej, jedna druga minus jeden to minus jedna druga, czyli to się równa trzy drugie. No i ja bym zostawił wynik w takiej postaci razy x w potędze minus jedna druga, ale oczywiście możemy to też zamienić z powrotem na ułamek, czyli razy jeden przez x w potędze jedna druga, a nawet na pierwiastek, czyli trzy drugie razy jeden przez pierwiastek z x, no i wymnożyć i wyjdzie trzy dzielone na dwa pierwiastki z x, czyli ten sam wynik, który tu dostaliśmy od razu ze wzoru.
No i dzięki temu, że wiemy, że możemy postępować w taki sposób, zamieniając czy też ułamek na potęgę, czy też pierwiastek na potęgę, to jesteśmy w stanie sobie radzić z takimi trudniejszymi pierwiastkami wyższych stopni, jak na przykład w przykładzie dziewiątym. Tu dodatkowo mamy bardziej złożone wyrażenie, mamy pochodną z różnicy, no i oczywiście traktujemy to jako różnicę pochodnych, czyli liczymy najpierw pochodną z tego, to będzie pięć razy dwa x w potędze o jeden mniejszej, dwa minus jeden to jeden, czyli po prostu x, minus pochodna z tego to będzie siedem razy pochodna z pierwiastka trzeciego stopnia z x. Ja zapiszę wolniej na razie tak, że to jest x w potędze jedna trzecia i z tego pochodna. To się równa, tutaj mamy dziesięć x minus siedem razy, no i pochodna z takiego wyrażenia to jest jedna trzecia razy x w potędze o jeden mniejszej, jedna trzecia minus jeden to są minus dwie trzecie. Czyli mamy dziesięć x minus siedem trzecich razy, no i chyba tak byłoby najlepiej zostawić, że to jest x w potędze minus dwie trzecie, ewentualnie możemy napisać, że to jest jeden przez x w potędze dwie trzecie lub też równoważnie dziesięć x minus, może wymnożę tutaj, napiszę w jednym ułamku siedem podzielić na trzy, x w potędze dwie trzecie, to zapiszę to tak, że to jest pierwiastek trzeciego stopnia z x kwadrat. Możemy i tak. Ja bym chyba zostawił wyrażenie z taką potęgą, bo jest to dla mnie czytelniejsze i prostsze w dalszej obróbce wyrażenie, no ale jeżeli chcemy, to możemy wrócić w ten sposób do pierwiastka. No to przejdźmy teraz do kolejnych przykładów. W kolejnych przykładach mamy pochodną z iloczynu. No i w naszej tabelce tutaj wzorów mamy wzór na pochodną iloczynu dwóch funkcji, że to jest pochodna z jednej funkcji razy druga funkcja plus ta pierwsza funkcja razy pochodna drugiej funkcji. Zobaczmy, jak to się w praktyce teraz stosuje te wzory na tych przykładach. W naszym przykładzie tutaj jedna funkcja to jest x do trzeciej, to jest powiedzmy nasze f od x, a druga funkcja to jest x kwadrat minus jeden, to jest nasze g od x. No i dla takich funkcji, pomiędzy którymi tutaj mamy iloczyn, zastosuję wzór na pochodną iloczynu. Liczymy pochodną pierwszej funkcji, to jest trzy x kwadrat razy po prostu druga funkcja, czyli x kwadrat minus jeden, plus pierwsza funkcja, czyli x do trzeciej razy pochodna drugiej, pochodna z x kwadrat to jest dwa x, a z minus jedynki to jest po prostu zero, czyli po prostu razy dwa x, mógłbym wziąć w nawias dla czytelności, ale to jest po prostu takie wyrażenie. No to musimy wymnożyć i uprościć trzy x do czwartej minus trzy x kwadrat plus dalej x do trzeciej razy dwa x to będzie dwa x do czwartej. To się równa trzy x do czwartej plus dwa x do czwartej to jest pięć x do czwartej minus trzy x kwadrat. No i to jest gotowy wynik dla naszej pochodnej.
Gdybyśmy chcieli, to moglibyśmy też postąpić w inny sposób. Jeszcze raz przepiszę to wyrażenie x do trzeciej razy x kwadrat minus jeden i ze wszystkiego pochodna. Mianowicie moglibyśmy wymnożyć to, co jest tutaj w tym dużym nawiasie. X do trzeciej razy x kwadrat to jest x do piątej minus x do trzeciej razy jeden to będzie minus x do trzeciej. I z czegoś takiego liczymy pochodną. No i teraz możemy ją policzyć po prostu jako różnicę pochodnych z takich wyrażeń. Pochodna z pięć x to będzie pięć x do czwartej minus pochodna z tego to będzie trzy x kwadrat. Czyli dokładnie ten sam wynik, który otrzymaliśmy tutaj. Myślę, że ten drugi sposób trochę prostszy. Wymnożyć i dopiero policzyć pochodną, ale jeżeli chcemy, to możemy też korzystać ze wzoru na pochodną iloczynu. Tak samo możemy postąpić w przypadku jedenastym na dwa sposoby. Albo policzyć pochodną iloczynu, albo najpierw wymnożyć i dopiero potem policzyć pochodną. Ja zastosuję wzór na pochodną iloczynu, żebyśmy go tutaj lepiej przetrenowali, czyli liczymy pochodną pierwszej funkcji. Pochodna z x to jest jeden, z minus dwójki to zero, czyli mamy po prostu jeden razy druga funkcja, czyli x kwadrat plus jeden. Teraz będzie plus pierwsza funkcja, czyli x minus dwa razy pochodna drugiej funkcji, czyli dwa x. No i wymnażamy x kwadrat plus jeden plus dwa x kwadrat minus cztery x. Dodajemy dwa x kwadrat plus x kwadrat to będzie trzy x kwadrat minus cztery x i jeszcze plus jeden. No a teraz spróbujmy zastosować drugi wzór. Od razu może wymnożę x razy x kwadrat to będzie x do trzeciej minus dwa x kwadrat, x razy jeden to będzie po prostu plus x, jeszcze minus dwa i z czegoś takiego pochodna. No to pochodna z tego to będzie trzy x kwadrat minus pochodna z tego, dwójka spada przed dwa razy dwa to cztery x zostaje w potędze pierwszej, pochodna z x to jeden, a z minus dwóch zero, czyli po prostu tyle. No i widzimy, że otrzymaliśmy to samo, czy jedną, czy drugą metodą. No i na sam koniec mamy jeszcze liczenie pochodnych z ilorazu funkcji, czyli ten wzór, który mamy tutaj na dole tej naszej ramki, to jest zdecydowanie najtrudniejszy przypadek. F od x przez g od x, gdy liczymy tego pochodną, no to korzystamy z takiego wzoru. Pochodna pierwszej funkcji razy druga minus pierwsza razy pochodna drugiej podzielić na kwadrat drugiej funkcji. Zobaczmy, jak to się w praktyce stosuje ten wzór na tych dwóch przykładach. Pierwszy przykład. Liczymy w liczniku pochodną licznika, czyli tej naszej pierwszej funkcji, to będzie trzy x kwadrat minus dwa i mnożymy to przez funkcję z mianownika, czyli jeden plus pięć x do czwartej, minus pierwsza funkcja, czyli x do trzeciej minus dwa x razy pochodna funkcji z mianownika, pochodna z jedynki to zero, więc bierzemy tylko pochodną tego wyrażenia, pięć razy cztery to jest dwadzieścia i x zostaje w potędze o jeden mniejszej, czyli w potędze trzeciej.
No i wszystko teraz, dół bardzo łatwy jest, dzielimy przez mianownik w kwadracie, czyli jeden plus pięć x do czwartej, do kwadratu. No i mamy policzoną naszą pochodną. Oczywiście wypadałoby jak najbardziej uprościć licznik, chociaż w zależności od sytuacji możemy to robić albo nie. Pytanie o to, co jest nam potrzebne w zadaniu. No ja tutaj jeszcze wykonam ten rachunek i ostatecznie otrzymałem taki wynik. To jest pochodna takiej funkcji. No to przećwiczmy jeszcze raz całą metodę na przykładzie trzynastym. Pochodna z takiego ilorazu to jest pochodna licznika, czyli dwa x minus pięć, zamknąć nawias, razy cały mianownik x kwadrat plus dwa x plus dwa minus teraz licznik, czyli x kwadrat minus pięć x plus sześć razy pochodna mianownika, czyli dwa x, to jest pochodna z x kwadrat plus pochodna z dwa x, czyli po prostu plus dwa i jeszcze plus pochodna z dwójki to plus zero, to już tego nie piszę. No i wszystko podzielić jeszcze na mianownik do kwadratu, czyli x kwadrat plus dwa x plus dwa kwadrat. No i w tym przykładzie już może nie będę tego wymnażał i upraszczał w liczniku, ponieważ to jest, są zwykłe rachunki na wielomianach. Najważniejsza jest tutaj dla nas wiedza, jak liczyć pochodną ilorazu i jak stosować ten wzór właśnie z tabelki, którego się nauczyliśmy na tych dwóch przykładach. Także podsumowując, to co jest dla nas najistotniejsze na maturze rozszerzonej z pochodnych, to przede wszystkim musimy bezbłędnie umieć liczyć pochodną z takiego wyrażenia potęgowego, wiedzieć, jak się to robi, ponieważ większość pochodnych właśnie bazuje na tym jednym, najważniejszym wzorze. Nawet jeżeli zapomnicie, chociaż tutaj w tej tabelce pochodnych mamy wszystkie funkcje, ale gdybyście potem jej nie mieli w życiu i chcieli policzyć pochodną z pierwiastka, czy pochodną z jakiegoś takiego ułamka i nie pamiętalibyście tych wzorów, no to oczywiście możecie sobie zamienić taki pierwiastek czy też ułamek na wyrażenie potęgowe i pamiętając ten jeden, jedyny wzór, tą jedną podstawową zasadę, że wykładnik spada przed x i zmniejsza się o jeden, jesteście w stanie policzyć pochodną praktycznie wszystkich takich wyrażeń. Jedyne, co tutaj wymaga jakiegoś zapamiętania, to jeszcze ten wzór na pochodną ilorazu, bądź też przypomnienia go sobie właśnie z tablic, jeżeli zapomnimy o tej zasadzie, jak należy liczyć pochodną ilorazu. Także do zapamiętania ewentualnie to, a przede wszystkim ten wzór na pochodną wyrażenia potęgowego. No a pozostałe zasady o tym, jak się liczy pochodną sumy czy pochodną różnicy, to jest bardzo intuicyjne, że to jest suma pochodnych, czy też różnica pochodnych. No a ten wzór na pochodną iloczynu też możemy sobie zastąpić po prostu wymnażając bardzo często wyrażenia, które tworzą nasz iloczyn. Natomiast jeżeli nie mamy takiej możliwości, bądź byłoby to większe utrudnienie niż ułatwienie, no to wtedy właśnie stosujemy ten wzór na pochodną iloczynu. Także z mojej strony w tym odcinku byłoby na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia.